Pierwszy dzień K T M Street Roadshow za nami. Widać, że po długiej zimie wasz głód jazd był naprawdę ogromny, bo tylko w czasie tego dnia zostało zrealizowanych blisko czterdzieści jazd testowych.
Dzisiaj upalałem sześćset dziewięćdziesiąt R Dual Sporta, jeden cylinder. Mega pozytywnie jestem zaskoczony, ale to nie koniec, kolejne pomarańcze czekają.
W tym roku do waszej dyspozycji oddaliśmy motocykle z dwóch rodzin, mianowicie Naked i Adventure. W gamie nie zabrakło gorącej nowości na ten sezon, czyli, e, siedemset dziewięćdziesiąt e, Duke'a, aka Scalpel, e, a także, e, dwóch osiemset dziewięćdziesiąt z rodziny Adventure, mianowicie model S i R. Jak widzicie, pogoda dopisała, ale co jest najlepsze, jutro czeka nas powtórka. Do zobaczenia!